Witam bardzo serdecznie. Witam się jak zwykle ze swoimi przyjaciółmi. Nie wszystkie tak, tutaj Dadusia moja. <clears throat> Nastrój mój nie jest najlepszy ze względu na wiele problemów, jakie się spiętrzyły, które podstawy są z dawien dawna już i od zwierząt, znaczy <laughs> nawet nie od zwierząt, od wszystkich tragicznych pomyłek w swoim życiu, od swojej głupoty i bezmyślności, jaka mnie w niektórych pesiuńku, nie wolno tak. Chodź tu, pokaż tu, pieszczoszku mój taki, która się zdarzała w moim życiu. Teraz mam wielkie problemy, których źródła leżą w Moszczenicy, ale jeżeli przeżyję, no w Jastrzębiu na Moszczenicy kiedyś rozpoczęło coś, o czym z pewnością, jeśli dożyję, opowiem już bardzo szczegółowo kiedyś tam, bo teraz na razie nie mogę. Obligują mnie pewne rzeczy, że nie mogę o wielu sprawach mówić otwarcie. Mój stan psychiczny jest no tragiczny. No. Właśnie dzisiaj idę do psychologa i jutro, bo nieustannie no myślę, żeby opuścić ten padł. Oczywiście nie jestem sam w stanie tego uczynić, no ale jakoś 3 dni temu leżałem i bardzo mnie moliło w klatce piersiowej, tak sobie pomyślałem, a może to już zawał, z taką radością. No ale niestety zawały spotykają na przykład mojego znajomego Rafała, który miał mi pomóc przygarnąć zwierzęta i psy, znaczy się, no niestety tak to jest, no. Zamiast mnie to jego zawał dopadł, także. Ale jest mnóstwo ludzi chętnych do pomocy kotom, szukają domy, muszę porobić badania. Tak jak mówię, szukam sponsorów, żeby poopłacali. Dwoje już się znalazło. Dziękuję, nie wiem kto, bo mi nie powiedziała pani doktor. W każdym bądź razie 2 kotki będą miały badania. Jest mnóstwo osób, szczególnie kobiet, które kochają zwierzęta, szczególnie koty. Ja kocham wszystkie, jak już powiedziałem.
Polecam ludziom obejrzenie filmu Krokodyl Poko, przyjaźń między krokodylem a człowiekiem. Zobaczą, bo kiedyś będzie tak, ja nawet nie jestem godzien, żeby pisma cytować, ale jest taki ustęp, który mówi: i będzie leżał lew obok jagnięcia i pospołu paść się będą, i śmierci nie będzie, i otrze Bóg wszelką łzę, także tak kiedyś będzie, no ale niestety ja nie dostąpię tego zaszczytu, żeby tam być. Natomiast, jak już mówię, jest mnóstwo ludzi z Cieszyna, pani Estera, nie znam nazwiska, które zajmują się kotami, wyrażają tam ludzie chęć. Pani Beata, mnóstwo, Agniesia, taka znajoma, którą traktuję jak córkę. No, jest naprawdę mnóstwo ludzi. No, podstawą jest wiedzieć, które koty są chore, które zdrowe. Jeszcze raz mówię, rozstanie z nimi to jest dla mnie ból niemiłosierny. Mam nadzieję, że go nie przetrzymam. Naprawdę, Państwo możecie się dziwić, mówić, że jestem imbecylem, bo jestem. Ale nie chce mi się żyć i chciałbym, żeby umieranie trwało bardzo powoli w moim przypadku, abym miał jeszcze świadomość przeanalizować wszystko, co się wydarzyło i zrobić pewne rzeczy, oczywiście na miejscu. Pozdrawiam naprawdę wszystkich śledzących. Nie miejcie mi za złe niczegokolwiek. Nikomu nie chcę. Tutaj jest Pionuś, przyszedł chyba 13-letni. Pionuś, pokaż się tutaj. Czy ten. Nie chcę w niczym nikomu ubliżyć. A jeszcze chciałem powiedzieć, że 12 lutego teraz będzie, tak się złożyło, że śmierć mojego kota Memanema 5 lat temu sprawił, ja zawsze chciałem przestać jeść mięso i teraz 12 lutego będzie 5 lat, jak przestałem jeść zwierzęta. No, żeby być uczciwym, z wyjątkiem ryb, no ale 12 właśnie zamierzam znowu urządzić głodówkę i być może przetrzymać te 19 dni, które nie jadłem, czyli zrobić więcej. Zobaczymy, jak to wypadnie. No, 11 wieczorem bądź 12 rano się ogolę. Doprowadzę się do ładu. Dziękuję. Dadusia przyszła, tu Dadusia przyszła, tak o. Doprowadzę się do ładu i zobaczymy, co czas przyniesie.
A, problemy są wielkie. Pozdrawiam jeszcze raz bardzo serdecznie. Trzymajcie się, ludzie kochani. Bądźcie zdrowi. No i co tu jeszcze do pana Kamińskiego, który tak się o psy martwił. Wciąż szukam im domku, są fantastyczne, są pokastrowane, zaszczepione i zaczipowane. A pan Kamiński się nawet nie odezwał. Pozdrawiam. Mówiłem zadzwonić, nie ma problemu. Jeszcze raz serdecznie, serdecznie pozdrawiam.